Wszyscy mają? Będziemy sobie tłumaczyć, jak działa kompas, dobra?
Dobra.
Zobaczymy, czy będziecie wiedzieć, jak to...
Okej. Nie.
No, to jest taki lepszy. Nie, idziemy wszyscy z Bartą tutaj.
I to się źle zadziała chyba.
Słuchajcie, z daleka przyjechaliście?
Nie.
No, to kawałek, co?
Telegraf dźwiękowy. Przekażcie hasło, które poda wam instruktor osobie stojącej po drugiej stronie telegrafu. Uwaga, każdy z was otrzyma do przekazania jedną część hasła. Zadanie będzie rozwiązane, kiedy osoba stojąca po drugiej stronie telegrafu poda całe poprawne hasło instruktorowi.
Dobra, słuchajcie, dopóki nie rozwiążecie zadania, nie dam wam kolejnej wskazówki. Więc to jest taka, rozwiązujemy zadanie i dopiero idziemy dalej. Się.
Się.
Fizyki. Fizyki. Jest. Jest. Fajnie. Fajnie. Dobra. Kolega wraca.
Comeback!
Żeby ta czerwona strzałeczka była równo na tej strzałeczce narysowanej na tarczy. I pokazuje nam się północ.
Mówiłem, że tak jest.
Jest.
Dokładnie tak macie?
Nie.
Słuchajcie, ja wam będę podawać stopnie. Te stopnie to są azymuty. To jest taka nazwa.
Nice.
Więc proszę bardzo i wskazujemy ręką. Dobra, cały czas musi, musi mieć strzałkę na północ i proszę mi pokazać, gdzie jest sześćdziesiąt stopni ręką.
No tam.
sześćdziesiąt stopni.
No tam, na panu.
Nie, czekaj.
Masz N, czyli sześćdziesiąt jest tu.
A, to co sześćdziesiąt na nie to?
Dobra. To to jest... Patrzymy na tą tarczę, na tą większą. Dobra, kolejny kąt, żeby was przetestować. dwieście czterdzieści.
Tam.
No, tutaj tak mniej więcej. Super. Eee, no, to jeszcze trzysta dwadzieścia.
trzysta dwadzieścia tam.
trzysta dwadzieścia. Dobra, super. Słuchajcie, czyli tak, ja wam teraz będę podawać stopnie i kroki, ile musicie zrobić, żeby znaleźć kolejną skrzydło. Dobra? Czyli proszę bardzo, pokazujemy pięćdziesiąt stopni. pięćdziesiąt stopni. Słuchajcie, co jest, co tam pokazujemy, co tam stoi?
Śrubki.
Coca-Cola.
pięćdziesiąt stopni.
Trawa.
Drzewo tam jest chyba, co? Na pięćdziesiąt stopni.
Drzewo, no.
Tak, pięćdziesiąt stopni jest drzewo.
Drzewo.
Słuchajcie, to idziemy po linii prostej w tamtym kierunku pięćdziesiąt kroków.
Dwa, trzy, cztery, pięć.
Zanim kolejne zdanie, to umawiamy się tak, że każda osoba pamięta ilość kroków, dobra? Czyli najpierw tutaj koleżanka pięćdziesiąt kroków pamięta, dobra? Potem wam to będzie potrzebne.
Tak, dobra. Już mam dla was zadanie. Oszczędzę wam czytania na głos, chodźcie.
Niebieska.
Żółta.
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 Kto obstawia niebieską?
Żółta.
Nie wiem, że niebieska.
Niebieska. A pozostali, że żółta?
Żółta. Żółta.
Tak. No ja dam to niebieską.
No to uwaga. Puszczam, patrzymy tam i słuchamy, jak dzwonią dzwoneczki.
A, wygrałem! Ale on może wypłacić każdemu z nas.
Nie, nie.
<laughs> Dobra, to kolega wypłaca każdemu.
A!
E, słuchajcie, dlaczego byliście tacy przekonani, że żółta będzie pierwsza?
Dzięki. Bo ma większy kąt nachylenia.
Bo on mówił, że niebieska.
I co z tego wynika?
I jest większa prędkość.
A to jest...
Jest, ma większą prędkość.
To jest proste.
Dokładnie tak, ma większe przyspieszenie tutaj, ona się bardziej rozpędza. I mimo że ten odcinek jest dłuższy, to piłeczka spada szybciej.
Au.
Potem to. Są też większe. Tam gdzie są te krzaki.
Krzaki.
Dobra, to idziemy, uwaga, uwaga, dziewięćdziesiąt kroków.
Naprawdę?
Tylko uważajcie na krzaki. Tylko nie wchodźcie w krzaki.
Nie, bo pęknie.
I co wy huśtawek się boicie?
No.
Dobra, jak się nazywacie? Dorota. Dorota Sara. Sara. Dobra, Dorota się huśta, a Sara ty tylko siedzi. Dobra, swobodnie. Nogi odrywasz i sobie siedzisz.
Nie, gra, nie obrażaj rasy męskiej.
I obserwujemy, co się dzieje z Sarą. Rusza się.
Huśtaj się dorosło.
Zobaczcie, jak huśta się Dorota, to drgania są przenoszone przez te linki. Zaczyna się huśtać druga huśtawka z Sarą.
Bo nie zapłacił.
A teraz obie wisimy swobodnie, dobra? Nie hamujecie ani nic, tylko sobie siedzicie.
Lol.
Co się dzieje z Dorotą?
Zwalnia, a Sara przyjmuje jej moc.
Dwa. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Nie było. Słuchajcie, drgania są, y, amplituda jest największa z jednej strony. Poczekamy jeszcze chwilę. Co się dzieje teraz z Dorotą?
Aha, ale to widać.
Jest szybko.
Dorota przyspiesza. Właśnie, a Sara zwalnia. Te drgania się przenoszą raz w jedną stronę, raz w drugą. Oczywiście nie będzie to trwało w nieskończoność, bo mamy opory powietrza.
Patrz tu.
Dobra, mam nadzieję, że to jest dla was jasne.
Ale przesadza pani. To po prostu tutaj są sfejkowane kroki.
Kamień.
Nie, śmiech tym nie. Czy powiedzieć, że mam krótsze nogi od ciebie?
No. No, a to nieprawda, co nie?
To prawda.
Dobra, chodźcie.
Znowu, a co to będzie? Jakaś kulka.
Jak Jezus.
Co się stało z wodą?
No, nie wiem.
Nie, bo...
No siła przyciąga.
Zmieniła się w wino.
Jaka siła, no?
Od wewnętrzna, od środkowa.
No, on środkowo, no tak.
Odśrodkowa, super. Słuchajcie, siła odśrodkowa, która działa w tym układzie, odpycha wodę na ścianki.
Niżej.
Słuchajcie, jak będziecie patrzeć przez tą wodę, to będziecie widzieć obraz do góry nogami, bo taka woda działa jak soczewka.
Yy, wcale nie.
Bo ci koledzy zasłaniają z drugiej strony, jak
No, to...
Weź wypadek w ogóle.
się Jak nie będziesz miał nikogo naprzeciwko, to będziesz widział do góry.
No.
Widzisz teraz?
No ja widzę. Mhm.
Może trochę.
Dobra, słuchajcie, do jakiego momentu ta woda się tutaj wspina? Do połowy.
Do połowy.
Do połowy. Jak myślicie, dlaczego?
Bo tu jest największa szerokość.
Wyżej już będzie grawitacja.
Brawo, słuchajcie.
Największa szerokość.
Do najszerszego punktu wyżej się nie, we, nie da rady wejść, bo jest siła grawitacji, która od razu ją ściąga na dół.
Ja miałem sto dwadzieścia.
Ja miałem sto. Ja miałem dziewięćdziesiąt.
Ale poczekajcie, no powoli. Kto liczy, kto liczy?
Czekajcie, mam kalkulator.
No to chwilę, podajcie po kolei.
To po kolei.
No.
sto dwadzieścia.
sto.
Okej.
Nie, pięćdziesiąt najpierw było.
Znaczy no.
pięćdziesiąt, co dalej?
No co za różnica?
dziewięćdziesiąt,
cztery.
dziewięćdziesiąt,
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia,
sto dwadzieścia.
sto.
sto czterdzieści.
sto. sto i czterdzieści.
Okej.
Chciałem, że to będzie około pięciuset.
Ambitni na telefonach. G P S doprowadzi.
czterysta.
Czy tak równe?
Tak, równo.
Nie rób.
Mam nadzieję.
No zobaczymy, jak dobrze sumu- sumujecie, czy dobrze pamiętaliście.
Dobrze sumujecie.
Dobrze, czy dobrze
Nie.
Kalkulator.
kalkulator działa? Dziękuję. Otwieramy.
Dobry kalkulator.
Rumun.
Yes!
Co to jest?
Chciałbyś, Mosiu?
Dobra.
Chciałbym.
Każdy się częstuje po jednym.
Że? Nie dla ciebie.
Ja chcę tak.